Czeka Cię długa podróż autem albo pociągiem. Jedziesz na wakacje, gdzie część lub wszystkie posiłki będziesz musieć ogarniać sama. Albo może szukasz fajnych posiłków, jedzenia, które można spoczko zabrać na jednodniowe wycieczki, na zwiedzanie miasta, w góry czy na rowery. Jesteś w dobrym miejscu, bo dzisiaj mam dla Ciebie moje hity, jeśli chodzi o jedzenie w podróży. I najfajniejsze jest to, że w tych hitach znajdzie coś dla siebie i osoba, która jedzie na kemping, gdzie będzie miała jedynie dostęp do wrzątku, albo nawet nie. I osoby, które jadą na wakacje, gdzie mają zorganizowane wyżywienie, ale chcą na przykład mieć jakieś jedzenie na podróż, czy na wycieczki w trakcie tych wakacji. No i wszystko oczywiście po środku, a jeśli się jeszcze nie znamy, to cześć, jestem Irena, jestem magistrą dietetyki i zaczynajmy! Nasze polecajki i dania podzielimy sobie na konkretne posiłki i przejdziemy po wszystkich po kolei. Zacznijmy od śniadań. Moim takim go-to wyjazdowym śniadaniem, które po prostu uwielbiam, jest mega proste do zrobienia, subcio odżywcze, da Ci rano dużo energii, też możesz do środka napakować masę składników subcio odżywczych. Tym śniadaniem jest owsianka wyjazdowa i już tłumaczę Ci, jak ją zrobić. A i ona nada się i na kempingach, i w dłuższych podróżach samochodowych, czy ogólnie wakacjach, jest serio super. Tu potrzebujesz oczywiście jakiś pojemniczek do zabrania jej. Ja polecam po prostu plastikowe lunchboxy, bo są najlżejsze. Ja na kempingi często biorę je po prostu w takich cienkich siateczkach jednorazowych, w których czasem przychodzą mi owoce czy warzywa. No i co? Zaczynamy od naszej bazy, czyli od płatków owsianych. Tutaj ważna sprawa, wybierz te błyskawiczne, bo je wystarczy tylko zalać ciepłą wodą albo zimną i zostawić na chwilę do odczekania, nie trzeba ich gotować, więc sypię płatki, żeby napakować je wartościami odżywczymi i dodać do nich super zdrowych tłuszczy i źródła białka. Dodaję sobie do tego masę przeróżnych orzechów. Tutaj jakie lubisz, jakie masz. Kto to zakręcał? Uuu, siła z fasoli. <laughs> Ja robię sobie po prostu miks takich orzechów, jakie mam. Ja lubię sobie je też pokroić tak w miarę z grubsza. Dosypuję orzechy. Sypnę sobie jeszcze płatki migdałowe. Tutaj serio po prostu dodawaj te orzechy, pestki, które masz, które lubisz. Ja daję ich tutaj sporo, żeby ta owsianka naprawdę była napakowana mega odżywczymi rzeczami. Też kolejna ważna sprawa, dlaczego takie owsianki będą fajne w podróży, to to, że one zawierają bardzo dużo błonnika. I w orzechach, i w samych płatkach owsianych. A coś takiego jak zaparcia podczas podróży to bardzo, bardzo częsta rzecz. Jakby tak nic wstydliwego, jesteśmy ludźmi, to się totalnie zdarza, szczególnie wśród kobiet. Zaparcia są mega popularne. W ogóle daj znać, czy chciałabyś kiedyś cały film na temat zaparć, dietetycznego podejścia, jak sobie z nim radzić. Bo myślę, że to jest taki temat, o którym rzadko się mówi, a naprawdę Większość kobiet na niego przynajmniej czasem cierpi, więc daj znać, bo są proste rzeczy dietetyczne, które można wkoło tego robić, żeby sobie z tym radzić. Ale między innymi takie śniadania bardzo odżywcze, pełne błonnika w podróży będą spoko, żeby im zapobiegać. Ja do takich owsianek zawsze jeszcze lubię sobie dorzucić po prostu czekoladę taką gorzką albo deserową. Znowu kroję sobie ją, dorzucam. I tak naprawdę to już jest dla mnie taka bazowa owsianka. Tutaj możesz jeszcze dalej zaszaleć, już pokażę Ci, jak możesz ją jeszcze powzbogacać. Ja często lubię dorzucić sobie do niej jeszcze nasiona chia. One są fajnym źródłem omega-3, mają też sporo roślinnego wapnia, też dużo błonnika. Możesz dosypać sobie do takiej owsianki na przykład nasiona sezamu. Sezam zawiera sporo wapnia, szczególnie ten niełuskany. Same orzechy zawierają sporo białka, mam ich tutaj dużo, więc jakby białkowo już tutaj jesteśmy cacy, ale jeśli z jakichś powodów chcesz zadbać o większą ilość białka w Twojej diecie, to możesz do takiej owsianki również dosypać po prostu odżywkę białkową. Jeśli chcesz i lubisz, możesz do środka też dosypać sobie proszek z liofilizowanymi owocami. Ja nie jestem wielką fanką, ale jeśli lubisz, to można. Do środka możesz też dorzucać naprawdę przeróżne dodatki smakowe, co lubisz, nie wiem, cynamon, możesz dosypać sobie trochę wiórek kokosowych, dodać kakao, tutaj co lubisz. Taką owsiankę mieszamy sobie. Jest to naprawdę leciutkie, a mega odżywcze. Będąc w podróży po prostu bierzesz sobie kilka łyżek Twojego owsiankowego miksu, zalewasz to albo zimną wodą, zimnym mlekiem i zostawiasz po prostu na chwilę, albo jeśli masz dostęp, to po prostu ciepłą wodą. Mieszasz i po kilku minutach będzie gotowa. Płatki owsiane błyskawiczne tutaj napęcznieją. I do tego też, jeśli jesteś w podróży, to ja polecam Ci zabierać owoce, świeże owoce, które są twarde i się nie rozciapciują. Na przykład kiwi, które dodatkowo ma bardzo dużo witaminy C, czy nektarynki albo jabłka, czy gruszki. Tutaj też, jeśli masz możliwość, to po prostu polecam Ci skorzystać sobie z lokalnych owoców, które są na miejscu i tylko takie dorzucić. Jeśli też jesteś gdzieś, gdzie masz dostęp do sklepu, do takiej owsianki możesz dokupić sobie po prostu jogurt i wymieszać ją z jogurtem. Mamy super odżywcze, wyjazdowe śniadanie gotowe. Pycha! A z ładnymi widokami to w ogóle takie śniadanie smakuje jak milion dolarów. <laughs> Jeśli wiesz, że na wyjeździe będziesz miała dostęp do sklepów, to bardzo polecam Ci też zrobić sobie granolę. Zrobienie takiej granoli na zapas jest naprawdę subcio proste, podlinkuję Ci moje ulubione przepisy w opisie. Później bierzesz taką, wrzucasz do jogurtu i masz gotowe śniadanie czy ekstra przekąskę. Bardzo polecam, ja zwiedzałam zachodnią Europę właśnie z takimi granolami.
Cudne to było, naprawdę super śniadanko. Jeśli wolisz śniadania na wytrawnie, to spokojnie zaraz do tego przejdziemy, ale teraz jeszcze jedna subcio propozycja na słodkie śniadanie czy przekąskę. A mowa tu o maśle orzechowym na bogato. Ogólnie zabieranie ze sobą masła orzechowego na wyjazdy jest to subcio sprawa. To produkt, który ma dużo białka, łatwo nim posmarować kanapki, wrzucić na to owoc i mamy gotowe śniadanie, przekąskę. Mnie totalnie ratowało to wiele razy na wyjazdach, ale chcę pokazać Ci dzisiaj, jak zrobić go jeszcze bardziej na wypasie i podróżniczo friendly. Przede wszystkim jeśli jedziemy na wyjazd, to niekoniecznie chce nam się dźwigać takie wielkie słoiki masła orzechowego. Często też masło orzechowe, nawet jak są w mniejszych opakowaniach, to są w szkle. To jest jakby bardzo super i popieram, ale na wyjazdy no nie ma co dźwigać szklanych słoików. Dlatego przede wszystkim na wyjazdy bardzo polecam Ci przelać sobie część masła do mniejszego plastikowego, lekkiego pojemniczka. Zabierzesz wtedy tyle, ile potrzebujesz, nie będziesz musiała dodatkowo dźwigać masła czy szkła. A jeśli chcesz, żeby Twoje masło odżywcze było jeszcze bardziej odżywcze, to już pokazuję, jak to zrobić. Przelewam sobie tyle masła, ile czuję, że będę potrzebować i wzbogacam go przeróżnymi prozdrowotnymi składnikami. Dodaję do niego nasiona chia, sezam, dorzucam drobno pokrojone orzechy, u mnie włoskie, one są super źródłem omega trójek. Jeśli chcesz wzbogacić go też smakowo, możesz dosypać sobie na przykład pokrojoną gorzką czekoladę. Jeśli chcesz, by miało jeszcze więcej białka, możesz wmieszać sobie w niego odżywkę białkową. Mieszam to sobie. Potem możesz po prostu wziąć sobie pieczywo, czy to chrupkie, czy zwykłe, jeśli masz do takiego dostęp. Posmarować go takim wzbogaconym, mega odżywczym masłem orzechowym. Dodać na to owoce. I na wyjeździe dzięki temu takie śniadaniowe kanapki masz gotowe w 2 minuty. Możesz też złożyć sobie w taką kanapkę szkolną i zabrać na wynos. Pycha, dodatkowo chrupie. Ale takie masło orzechowe może być też super w podróży jako przekąska, czy to do samochodu, czy na wycieczkę, do po prostu maczania w środku owoców. Kolejna kategoria to lunche i jedzenie na wynos, w których też zawrą nam się wytrawne śniadania. Zaczniemy od takich klasyków, czyli od kanapek. Ale jakie ogarniać na wyjeździe? Można oczywiście z masłem orzechowym, tak jak te wcześniejsze, ale na wytrawnie. Wiadomo, potrzebujemy do nich jakiejś bazy i tutaj bardzo, bardzo polecam Ci po prostu kupić sobie takie pasty kanapkowe, które nie potrzebują lodówkowania. Jakie znaleźć? Po prostu w sklepie będą na półce, a nie w lodówce. Ogólnie na ogół polecam wybierać te w szkle, ale jeśli jesteś na wyjeździe i nie chcesz mieć ciężkiego bagażu, to tutaj polecam te w lżejszych opakowaniach. Mi ostatnio na wyjazdy bardzo sprawdza się ten smalczyk z tofu z Carrefoura. Są też często dostępne takie po prostu humusy, czy też spoczko składowo wypadają te pasty z Luntera. Ten film oczywiście nie jest nijak sponsorowany, zawsze jak coś takie rzeczy tutaj są jasno zaznaczane. Polecam Ci wybierać takie pasty kanapkowe, których bazą są strączki i to strączków w składzie mają jak najwięcej.
Dzięki temu będą dla nas po prostu lepszym źródłem białka, będą nas bardziej najadać, no i też nasze posiłki z nimi będą bardziej zbilansowane. Dlatego szukamy, żeby na początku składu była fasola, ciecierzyca, tofu, soja, ale tutaj i tak polecam Ci do takich kanapek dorzucić sobie jeszcze jakieś źródło białka. Ja na wyjazdy bardzo lubię zabierać tofu, takie, które znowu nie potrzebuje być w lodówce. Jak takie znaleźć? Znów szukać w sklepach tofu, które nie jest w lodówce, a na półce. One na ogół niestety są droższe, ale to też wynika z tego, że często więcej jest tam tofu w tofu, bo te takie tofu lodówkowe często są miększe, co za tym idzie, mają więcej wody, a te takie, których nie trzeba lodówkować, często są bardziej suche, zbite, bardziej skoncentrowane. Najtańsze póki co takie tofu nie do lodówkowania znalazłam chyba w Rossmannie, tam było za około dyszkę. Daj znać, jeśli widziałaś gdzieś tańsze. Tutaj też polecam Ci wybierać tofu, które już jest jakoś smakowe, bo na wyjeździe no często nie mamy możliwości go, nie wiem, zamarynować, obrobić, więc takie, które będzie, nie wiem, czosnkowe, wędzone, z bazylią, będzie tutaj subcio opcją. Takie tofu po prostu kroimy na kanapkę i będzie dzięki temu bardziej odżywcza. Tofu jest też super źródłem wapnia. Tutaj zarówno takie pasty czy tofu, które nie są w lodówkach i nie trzeba ich lodówkować. Tutaj mam na myśli to, że nie trzeba tego robić przed otwarciem. Gdy je otworzymy, to albo warto zużyć już je całe, czyli na przykład taką jedną pastę już zużyć od razu na wszystkie kanapki, które zjemy danego dnia. Tak samo z takim tofu. Albo zostawić go szczelnie zapakowane, na przykład na parapecie czy na zewnątrz, ale to naprawdę szczelnie, bardzo szczelnie zapakowane, żeby no nie przywiało do nas na przykład dzikiej zwierzyny, tego nie chcemy. Albo najlepiej po prostu w jeden dzień zjeść taką jedną kostkę tofu, czy takie jedno opakowanie pasty. Jakby wiadomo, można też ryzykować i po prostu zostawiać je w takiej temperaturze pokojowej. Nie powiem, że tak nigdy nie robiłam, ale no może to być niebezpieczne. W takich produktach mogą się wtedy rozwijać mikroorganizmy, których nie chcemy jeść. Możemy zafundować sobie biegunkę w podróży. To też nie jest najmilsza rzecz, również jakby <clears throat> nieraz przechodziłam. <laughs> I no lepiej jednak zjadać od razu całe. Oprócz tego do takich kanapek podróżnych polecam zabrać sobie warzywa. I tutaj na wyjazdy bardzo polecam zabierać warzywa, które się nie rozciapciują, tak samo tak jak owoce. Ja najbardziej lubię zabierać papryki, one mają bardzo dużo witaminy C, są zbite, twarde, nierozciapujące się. Naprawdę papryka w podróży zawsze super, ja też często paprykę po prostu jem sobie jak jabłko i samą ją zagryzam. Jest to pyszny owoc, mega zdrowy i latem też zaczyna się robić coraz tańszy, więc dobrze. Oprócz tego lubię sobie brać też ogórki, one też się nie rozciapują, <laughs> również takie są spoko po prostu do zagryzania. Czy na przykład rzodkiewki, one również są super do zabrania, do chrupania, nie rozciapują się, ekstra będą też marchewki, można wcześniej je sobie obrać albo dokładnie wymyć. Marchewki można zabrać już też takie pokrojone w słupkach, będą super na podróż. Można sobie maczać je po prostu w takiej paście i zagryzać, będą też taką ekstra przekąską. Ja też często na wyjazdy zabieram sobie pomidorki koktajlowe, bo ich nie trzeba kroić, tylko też można sobie tak po prostu je ciamkać, zajadać, tylko no one już rzeczywiście mogą nam się szybciej rozciapać, więc to bardziej tak na pierwszy, drugi dzień podróży, później papryki, rzodkiewy, ogórki, marchewki. Marchewka też ma dużo prowitaminy A, więc jest ekstra dla oczu. No ale przydałoby się też te kanapki w czymś zrobić. <laughs> Oczywiście można jeść pastę kanapkową zagryzając warzywami, ale jeśli chodzi o bazy, no to polecam wiadomo chleb. Tutaj przede wszystkim na wyjazdy, gdzie będziesz robić sobie kanapki na miejscu w podróży, polecam zabrać już pokrojony chleb. Jakby jest to po prostu milion razy wygodniejsze. Dodatkowo też ja lubię zabierać chleby, które są w miarę lekkie. Wiadomo, często nie będą aż tak odżywcze, ale w podróży, szczególnie gdy cały bagaż niosę na plecach, lubię po prostu mieć coś lżejszego. Można tutaj tak samo brać takie po prostu chrupkie pieczywo w stylu wafle ryżowe, jakieś takie wafelki do smarowania. Ja osobiście zdecydowanie bardziej wolę po prostu chleb i wziąć po prostu pokrojony, lżejszy chleb, ale to też jak najbardziej jest opcją. Tutaj też kolejna propozycja na jedzenie na wynos, którą uwielbiam w podróży, a są nią wrapy. Tortille to jest coś super na wyjazdy, bo wytrzymuje to dłużej niż chleb. Jest ekstra do powrzucania tam po prostu wszystkiego, czy to pasty, czy tofu, warzyw, zawinięcia i mamy gotowy super lunch na wynos. Do takiej tortilli możesz też po prostu wrzucić taką puszkowaną czy słoiczkowaną ciecierzycę, soczewicę, możesz rozgnieść ją delikatnie widelcem. Ja na przykład robiłam tak czasem z musztardą, do tego warzywa, zawijasz i masz gotowy subcio lunch. Także na wyjazdy polecam zabrać tortillę, waży niewiele, nie psuje się zbyt szybko, zajmuje mało miejsca, no i jest super do robienia wrapów. Tutaj jeden bardzo ważny tip, o którym ja często zapominałam i to jakby utrudniało to trochę sprawę. Jest on ważny, jeśli chcesz zabierać te kanapki czy wrapy ze sobą na wynos. Weź coś, w co będziesz mogła je zabrać. Na przykład dodatkowy taki niewielki plastikowy lunchbox, do którego będziesz mogła je wrzucić, zamknąć. Jest to super, wielorazowa opcja. Albo zabrać ze sobą woreczki, albo kawałek po prostu zwiniętej folii aluminiowej do zapakowania tego. Serio, protip, naprawdę polecam o tym nie zapomnieć. W ogóle to daj koniecznie znać, jeśli masz jakieś takie swoje perełki do brania na wynos, na wyjazdy. Koniecznie daj znać w komentarzach. Myślę, że ekstra będzie podzielić się tutaj naszymi wspólnymi radami, wspólnymi tipami. Ja też jestem mega ciekawa, co masz do polecenia. Chętnie przygarnę nowe tipy, nowe pomysły na dania na wynos. Będę miała jeszcze zaraz dla Ciebie bardzo dużo przekąskowych polecajek takich na wynos, ale teraz po kolei przechodzimy do obiadów. Obiadów albo obiadu kolacji, kolacji, czegoś takiego bardziej na ciepło.
Tutaj bardzo przydatne mogą okazać się takie gotowe dania, które wystarczy zalać tylko wodą. Najlepiej takie, które są wysuszone, suche albo liofilizowane. Ja ostatnio miałam na wyjeździe taki ryż z groszkiem i naprawdę spoczko mi się sprawdził. Jedyny minus tego to to, że te opakowania dużo miejsca zajmują, ale są leciutkie. Tutaj też oczywiście super mogą okazać się liofilizowane całe takie dania. Ja osobiście jeszcze takich nie próbowałam. Daj znać, czy masz jakieś polecenia. Wiem, że one są na ogół dość drogie jak na posiłek, więc dlatego mam takie do nich trochę no ale wiem, że na takich długich wyjazdach mogą się sprawdzać. Jeśli nie dźwigasz swojego bagażu na plecach, możesz zabrać coś cięższego, to możesz również zabrać takie gotowe, wekowane, pasteryzowane obiady. Często w sklepach można kupić takie w plastikowych, lżejszych opakowaniach. Jest dużo wegańskich opcji, chociażby w Rossmannach. Na ogół taki posiłek kosztuje tam około 10 kilkanaście złotych. Wiadomo, jest on już cięższy, bo to już jest cały gotowy posiłek z wodą, nie taki odwodniony, który jest lżejszy, ale na podróż, gdzie nie musisz wszystkiego dźwigać na plecach, może być spoko, tym bardziej, że to też jest produkt, który nie trzeba trzymać w lodówce. Tak samo jest coraz więcej takich pasteryzowanych, gotowych sosów w słoiczkach, już też wegańskich jest coraz więcej. Jest to spoko opcja, ale znów cięższa. Możesz też zrobić sobie takie domowe, pasteryzowane obiady, jak dokładnie pasteryzować krok po kroku, co naprawdę nie jest takie trudne, znajdziesz w tym filmie i są tam naprawdę bardzo dokładnie potłumaczone. Fajną opcją wyjazdową na obiady czy kolację, gdzie ja go mam, może być też na przykład gotowe pesto. Może być spoko, czy to jako dodatek do makaronu, kaszy, czy do posmarowania kanapki. Pesta na ogół te nielodówkowane są w słoiczkach, więc tutaj możesz znów przelać go do plastikowego lunchboxa, tylko wtedy będziesz musiała go wcześniej zużyć, bo już będzie otwarte. A jeśli chodzi o kaszę czy o ryże, to tutaj bardzo polecam Ci zabrać na przykład ze sobą kaszę kuskus. Ją wystarczy zalać wrzątkiem i jest gotowa. Ja z tym mam tak ciepłe wspomnienia, bo kiedyś na studiach z moją siostrą Zosią pojechałyśmy do Grecji autostopować, spać pod namiotem. To był taki bardzo, bardzo studencki, budżetowy wyjazd. Miałyśmy ze sobą właśnie kuskus, fasolę już ugotowaną, kupowałyśmy na miejscu pomidorki, to wszystko mieszałyśmy, jadłyśmy sobie na plażach, było cudnie. Raz, gdy nie miałyśmy dostępu do wrzątku, poszłyśmy na plażę do jakiegoś beach baru, poprosiłyśmy o troszeczkę wrzątku na kaszę. Kuskus podróży, super sprawa. Możesz też poszukać jakichś makaronów czy ryży, takich instant. Do tego dorzuć właśnie jakieś warzywo kupione na miejscu czy zabrane ze sobą, pesto, fasolkę czy na przykład takie tofu właśnie nielodówkowane i obiad gotowy. Ale tutaj też protip, jeśli chodzi o gotowanie sobie wyjazdowych obiadów czy kolacji, to zrobienie sobie jakiegoś domowego miksu przypraw do zabrania ze sobą. Wymieszanie sobie po prostu na przykład soli, czosnku, pieprzu, majeranku czy papryki wędzonej. Przesypanie do jakiegoś pojemniczka, tutaj polecam najbardziej plastikowego, żeby było lżej. I dodatek do dań, żeby miały więcej smaczku. Jeśli gotujesz też na kempingach, na wyjazdach, to tak samo polecam Ci odlać sobie trochę Oleju do jakiegoś mniejszego pojemniczka, czy to do dania po prostu na surowo, do na przykład takiej kaszy z warzywami i strączkiem, czy po prostu do gotowania taka odrobinka oliwy czy oleju z domu. Będzie supcio. Jeśli chodzi o obiady czy o kolację, to super do zabrania będą znowu też pity, które mogą być takim dodatkiem do jakiegoś sosu, po prostu do maczania, zagryzania, czy na przykład gotowe chlebki nan. One często są hermetycznie pakowane i dłużej po prostu wytrzymują. Kolejne danie nie jest ani dietetyczne, ani odżywcze, jest raczej no takie, <laughs> którego nie polecałabym, zdecydowanie nie polecałabym jeść na co dzień i bazować na nim swojej diety, ale no mnie często ratuje na wyjazdach i są to po prostu takie zupki instant, zupki chińskie. Mnie one na wyjazdach często ratują, tutaj żeby były bardziej odżywcze, to często wkrajam sobie do nich na przykład tofu, czy dodaję do tego świeżą paprykę. Czasem nie daję też takiej pełnej tej saszetki z przyprawami, bo jest tam ogrom soli, albo nie daję tego oleju, bo tam też są często oleje, no i z tłuszczami trans, i olej palmowy, no nic najlepszego, ale no nie będę ukrywać, że po prostu często mnie takie dania też ratują. Jeśli szukasz supcio przekąsek do zabrania na wynos, czy to gdy czeka Cię długa podróż, gdy na cały dzień wychodzisz zwiedzać jakieś miasto albo idziesz na wycieczkę górską czy rowerową, to teraz mam dla Ciebie kilka moich hitowych przekąskowych propozycji. Przede wszystkim pierwszą taką po prostu dla mnie no go-to przekąską jest miks orzechów z czekoladą. Do lekkiego lunchboxu przerzucam sobie przeróżne, przeróżniaste orzechy. Do tego dorzucam połamaną czekoladę i pakuję ze sobą do chrupania w podróży czy na wycieczkach. Ekspresowo się robi, super do pociągów, w góry, rowery, odżywcze, smaczne. Możesz sobie, jeśli lubisz, też na przykład wcześniej podprażyć takie orzechy. Tutaj tak samo możesz zrobić sobie domową taką crunchy granolę. Podlinkuję Ci przepis na cudną, taką orzechową, idealną właśnie tak do zagryzania czy do dorzucenia do jogurtu, ale granola właśnie jest też super tak po prostu do zagryzania. Na takie wyjazdy możesz też zrobić sobie domowe batoniki na bazie daktyli, orzechów, strączków, albo takie domowe kuleczki też z orzechami, ze strączkami. Ekstra sprawdzą się w podróży, podlinkuję Ci w opisie sprawdzone super przepisy. Oprócz tego, jako bardzo odżywcze przekąski, ja lubię zabierać sobie po prostu warzywa i owoce, które są twarde. Tak po prostu do zagryzania sobie paprykę można spokojnie jeść jak jabłko, a 1/3 papryki pokrywa Twoje dzienne zapotrzebowanie na witaminę C, więc warto. Tak samo można je moczyć czy to w naszym maśle orzechowym, czy pastach kanapkowych. Jeśli chodzi o bardziej białkowe przekąski, to możesz zrobić sobie w domu na przykład taką chrupiącą, pieczoną ciecierzycę. Jest ekstra na wyjazdy do chrupania w podróży. Jest źródłem białka i przez to, że jest upieczona i wysuszona, to też dłużej nam wytrzymuje. Tak samo możesz upiec też soczewicę. Też podlinkuję Ci subcio sprawdzone przepisy. Ja na wyjazdy lubię też zabierać sobie wege kabanosy. Wiadomo, jest to mocno słona opcja, Więc na co dzień raczej ich nie jadam, ale na wyjazdy, przez to, że nie trzeba trzymać ich w lodówce, są dla mnie naprawdę fajną opcją. Ja osobiście najbardziej lubię te pikantne Starczyńskiego. Tu zabieram Cię do mojego domowego składziku, bo z tym wiąże się kolejna przekąska, jaką są odżywki białkowe. Ja mam ogólnie obecnie dwa pełne kartony odżywek, bo jakiś czas temu zamówiłam odżywek białkowych za 1600 zł. 32 różne odżywki białkowe, bo robię dla Ciebie wielki test odżywek białkowych, wegańskich. Dużo jest testowania, ale za jakiś czas mam nadzieję mieć dla Ciebie polecajki na odżywki, które są fajne dietetycznie, smaczne, nie smakują jak mąka, bo to jest częsty problem w nich. No i cenowo też wypadają spoko, więc jeśli nie chcesz przegapić tego filmu, to koniecznie zasubskrybuj, kliknij sobie w dzwoneczek, żeby nie przegapić, bo już kilka perełek mi się wysuwa, takich naprawdę tanich, smaczniutkich, ale jeszcze chcę potestować, więc zasubskrybuj, co by nie przegapić. Takie odżywki są bardzo lekkie, wystarczy dodać do nich zimnej wody i w podróży mogą być po prostu super łatwym i szybkim uzupełnieniem białka w diecie. Absolutnie odżywki białkowe to nie jest nic koniecznego w diecie, czy to zwykłej, czy wegańskiej. Może to być po prostu spoczko wygodny dodatek. Tutaj zaspoiluję Ci już trochę film z odżywkami białkowymi, bo jednym z hitów, jeśli chodzi o odżywkę, która jest tania, dietetycznie w miarę raczej ok i w smaku fajna, jest ta z Vanilla Blackcurrant. Taniutka, smaczna, jest git. I już też testowana na wyjazdach. Ale za jakiś czas będę miała dla Ciebie jeszcze naprawdę subcio polecajki i dużo niepolecajek, bo no już na kilka się naprawdę nacięłam. Serio, nawet niekiedy w tej samej firmie odżywki białkowe te same praktycznie składy, ale inne smaki i jedna smakuje po prostu jak mąka i w ogóle, a inny smak jest miodzio, więc no. Ale wszystko dla Ciebie będzie przetestowane, rozpisane, także I got you back. Tak jeszcze bardzo na marginesie, to jeśli uważasz, że te filmy są przydatne, pomagają Ci w jakiś sposób, to jeśli chcesz mnie zerokosztowo wesprzeć, to możesz zostawić łapki pod filmikami w górę, subskrybować czy pisać komentarz. To pomaga tym filmom docierać do większej ilości osób. No i bardzo, bardzo, bardzo lubię czytać komentarze od Was. Kolejną grupą przekąsek są dla mnie przekąski takie słodkościowe. I tutaj z takich gotowców ja bardzo lubię wafle ryżowe w deserowej czekoladzie. One zajmują trochę więcej miejsca, ale za to są lekkie i ja na wycieczkach <laughs> bardzo lubię je zajadać. Na wycieczki lubię też zabierać ze sobą sezamki. Fajne są też takie sezamki oblane ciemną czekoladą, czy przeróżne batony orzechowe, czy zbożowe. Też często te takie mocno słodkie i wiadomo, nie są to rzeczy, na których bazowałabym moją dietę, ale będąc gdzieś na wyjściu w górach czy na intensywnej wycieczce, jakby bardzo przydaje się czasem taki zastrzyk cukru, żeby po prostu mieć siłę. Wiadomo, oczywiście warto nie bazować na nich swojej diety, a żeby były jakimś malutkim dodatkiem. Tak jak mówiłam, też na takie wyjazdy będą super takie domowe batony czy kulki. Podlinkuję Ci przepisy w opisie. Kolejna kategoria to napoje i tutaj najważniejsze oczywiście Woda. Nie wyobrażam sobie na wyjazd nie zabrać wielorazowej butelki na wodę. W większości miejsc w Europie woda z kranu jest pitna. Warto, gdy przyjeżdżasz do jakiegoś nowego hotelu, zapytać, czy woda z kranu w tym miejscu jest pitna, czy nie, i później po prostu sobie dopełniać własną buteleczkę, zamiast kupować niepotrzebnie wody, wydawać Twoje pieniądze, zużywać więcej plastiku i więcej dźwigać. Dlatego ja zawsze w nowym miejscu po prostu wcześniej patrzę sobie w internecie, czy w danym państwie jest woda pitna i już w konkretnym miejscu, gdzie się zatrzymuję, pytam po prostu: dzień dobry, przepraszam, czy tutaj można pić wodę z kranu? W większości miejscach tak. Dodatkowo możesz zabrać sobie specjalne filtry do wody albo takie specjalne tabletki, które ją filtrują. W wielu miastach są też takie specjalne fontanny z wodą pitną, gdzie można sobie ją dopełniać, więc będąc cały dzień zwiedzając jakieś piękne miejsce, możesz po prostu chodzić sobie ze swoją buteleczką i ją dopełniać, czy dopełniać ją po prostu będąc nawet w kawiarni. Jeśli chcesz praktyczne tipy, jak zadbać o nawodnienie latem i mega sprawdzone takie topowe, orzeźwiające napoje na lato, to koniecznie zobacz te przepisy tutaj. Ja na wyjazdy też zabieram ze sobą na ogół kilka torebek herbaty i przesypaną do mniejszego pojemniczka kawę, nawet chociażby taką zwykłą rozpuszczalną. Chcesz wiedzieć, jak to wszystko wygląda bardzo, bardzo w praktyce? Koniecznie zobacz ten film z całym moim foodbookiem na wyjeździe, gdzie nie mam kuchni, razem z pysznymi wyjazdowymi przepisami. Jeśli chcesz nauczyć się prosto robić sobie swoje pasteryzowane słoiczki na zapas, zobacz ten film tutaj. Wysyłam Ci dużo uścisków, cudownych wyjazdów wakacyjnych. Jeśli masz jakieś swoje tipy jedzenia wyjazdowego, koniecznie daj znać w komentarzu, jestem naprawdę przeciekawa. Subcio, że jesteś. Do zobaczenia już wkrótce.